Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z dwunastego rozdziału Ewangelii Mateusza od wiersza trzydziestego trzeciego do trzydziestego siódmego. Zasadźcie drzewo dobre, to i owoc będzie dobry. Albo zasadźcie drzewo złe, to i owoc będzie zły. Albowiem z owocu poznaje się drzewo. Plemiona żmijowe, jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi? Albowiem z obfitości serca mówią usta. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Albowiem na podstawie słów twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Po skosztowaniu owocu każdy może powiedzieć, czy on jest smaczny lub niesmaczny. Człowieka też możemy rozpoznać po pewnym okresie przebywania z nim i powiedzieć, czy on jest dobry lub zły. Z wyglądu niektóre owoce wydają się smaczne, bo są piękne, ale nie możemy być pewni tego, dopóki ich nie spróbujemy. Podobnie niektórzy ludzie po chwili rozmowy wydają się nam dobrzy,
Bo umieją się ładnie prezentować.
ale takimi nie są. Oni długo potrafią robić wrażenie, że są dobrymi. Musimy dopiero poznać ich prywatne życie, żeby zobaczyć ich prawdziwe oblicze. Musimy przysłuchać się ich rozmowie w domu z żoną lub z mężem, z dziećmi i z kolegami lub koleżankami. Musimy też przypatrzyć się ich zachowaniu w domu i poza domem, wtedy, gdy ich nie widzą postronni ludzie. Mąż po wieloletnim współżyciu z żoną może powiedzieć, czy ona jest dobra lub zła. To samo żona może powiedzieć o swoim mężu. Prawdą jest to, że człowiek nie zawsze jest tym, za kogo ludzie go uważają. Pozory mylą. Mowa może w dużym stopniu nam pomóc rozpoznać człowieka, bo wyraża nią swoje myśli. Człowiek myślący źle będzie źle mówił. Przekleństwa świadczą o złym nastroju człowieka. Każde słowo jest odzwierciedleniem wnętrza człowieka. Niektórzy ludzie nigdy nie próbowali osądzić siebie na podstawie swej mowy. Im się wydaje, że są dobrymi, pomimo że przeklinają, opowiadają brudne kawały, mówią o rozpuście, zmysłowych rzeczach i wypowiadają wiele próżnych słów.
Pan Jezus powiedział: A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Albowiem na podstawie słów Twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów Twoich będziesz potępiony. Jeśli nawet nieużyteczne, próżne słowa są grzechem, to co powiemy o przekleństwach i o brzydkich opowiadaniach? Nasza mowa dowodzi, kim jesteśmy. Jeśli mówimy dobrze, to jesteśmy dobrymi, a jeśli mówimy źle, to jesteśmy złymi. Pan Jezus powiedział, że dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. Wiem, że zły człowiek nie może powstrzymać się od przekleństw i plugawej mowy, dlatego że jest złym. Pan Jezus powiedział do faryzeuszów: Plemiona żmijowe, jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi, albowiem z obfitości serca mówią usta. W internacie, w którym przebywałem jako chłopak, jeden z wychowawców zaczął karać uczniów za przeklinanie mandatami pieniężnymi. Każdy musiał płacić pewną sumę pieniędzy za jedno przekleństwo. Pewnego razu wspomniany wychowawca stanął obok ustępu i przysłuchiwał się rozmowie dwóch uczniów. Rozmowie tej towarzyszyło tyle przekleństw, że wychowawcy trudno było je policzyć. Wspomniana metoda nie oduczyła uczniów przeklinać. Ona była bezskuteczną. Piętnowanie przeklinających nie jest skutecznym środkiem. Nawet własne postanowienie i silna wola nie zdołają powstrzymać nas od przeklinania. Wystarczy się zdenerwować i wszystkie mocne postanowienia zostaną złamane. Ludzkie metody na przeklinanie i na wszystkie inne wady i nałogi można porównać do leczenia objawów choroby, a nie jej przyczyny. Aby móc skutecznie wyleczyć kogoś na przykład z zakażenia, trzeba znaleźć jego ognisko i usunąć je. Stosowanie środków przeciwbólowych i antybiotyków nie pomoże osobie chorej na ropne zapalenie wyrostka robaczkowego. Chory wyrostek należy wyciąć, a temperatura i bóle ustąpią. Pan Jezus powiedział, że przyczyną naszych złych myśli, brzydkiej mowy i złych uczynków jest złe serce. Sercem tym nie jest cielesna pompa znajdująca się w naszych klatkach piersiowych, tylko źródło naszych uczuć, motywów, pobudek i dążeń.
W siódmym rozdziale Ewangelii Marka Pan Jezus powiedział: Z wnętrza bowiem, z ludzkiego serca pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, złośliwość, chytrość, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Na pewno wielu zapyta, co mam zrobić, żeby moje serce było dobre? Czy mogę je jakoś zmienić? Drogi słuchaczu, ty na pewno nie potrafisz zmienić swego serca. Tego może dokonać tylko Bóg. On na pewno zmieni twoje serce, gdy będziesz go o to prosił. Bóg obiecał zmienić serca tych, którzy Mu zaufają. W trzydziestym szóstym rozdziale Księgi proroka Ezechiela Bóg powiedział tak: I dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. Mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań, moich praw będziecie przestrzegać i wykonywać je. W dziesiątym rozdziale pierwszej księgi Samuela czytamy, że Bóg zmienił serce Saula, gdy powołał go na króla. Bóg ciągle tego dokonuje. On zmienił serca milionów ludzi. Nierządnicy, nierządnice, złodzieje, prześladowcy, nawet zabójcy stali się nowymi ludźmi, otrzymawszy nowe serca.
W piątym rozdziale drugiego listu do Koryntian.
Apostoł Paweł pisze: Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Apostoł Paweł napisał te słowa z własnego doświadczenia i obserwacji. On sam został przemieniony z przeciwnika Chrystusa i prześladowcy na chrześcijanina. On widział również podczas swojej misji, jak Bóg czynił nowymi stworzeniami różnych grzeszników w różnych krajach, miastach i wsiach. Drogi słuchaczu, ty również możesz stać się nowym człowiekiem z nowym sercem. Zachęcam cię, byś poprosił Boga o dokonanie tej przemiany w tobie. W wyniku tej przemiany twoje myśli, uczynki i mowa staną się inne. Amen.